Witajcie kochani, z tej strony Soul Voice. Jesteśmy w trzeciej części, w której opowiem Wam również o stulejce oraz jak bezpiecznie jest rozciągać napletek z powrotem na miejsce, ponieważ jest to bardzo ważna kwestia. I dopowiem jeszcze kilka rzeczy, których jeszcze nie zdążyłam powiedzieć w wcześniejszych odcinkach. Jak nie słuchaliście wcześniejszych odcinków, proszę posłuchajcie, bo myślę, że są to dość ważne rzeczy, których ja już nie będę powtarzać w tym odcinku, więc lecimy, jak to się mówi, dalej. No cóż, w ostatnim odcinku powiedziałam Wam na temat kremu, stosowania kremu. Jeśli macie stulejkę i jeśli oczywiście, przypominam, nie możecie w ciągu 4 czy też 8 tygodni poradzić sobie z tym problemem, czyli macie jakieś niedogodności, jakieś bóle, jakieś obrzęki lub trudności przede wszystkim z oddawaniem moczu, tak jak wspomniałam wcześniej, kontaktujecie się z lekarzem, ponieważ nie macie możliwości samoistnie poradzić sobie po prostu z tym problemem, więc to zaznaczam. I nie zwlekajcie, nie czekajcie, nie wstydźcie się, nie zostawiajcie tego na później, bo jest to niekomfortowe, jest to duży problem, tym bardziej podczas współżycia będziecie odczuwać ból, nie będzie seks dla Was komfortowy, będziecie się czuli źle i będzie to naprawdę również jakiś tam dyskomfort psychiczny, dlatego kochani, bierzcie się do roboty, żartobliwie mówiąc, i działajcie. Im wcześniej poradzicie sobie z problemem stulejki, tym będziecie mieli szczęśliwe, wspaniałe życie i, jak to się mówi, bezproblemowy seks. Okej. Oto, kochani, jak należy teraz, może wspomnę, rozciągać ten wasz napletek z powrotem na poprawne <laughs> miejsce, jeśli to tak mogę ująć. Wybaczcie, że czasem <laughs> nie wiem, jak to mam powiedzieć, bo jest to taki dość ciekawy dla mnie temat i czasami ciężko mi sformułować <laughs> swoje myśli, jak opowiadam Wam o stulejce i powiedzmy o Waszym członku. Ale okej. Należy, słuchajcie, żeby rozciągnąć dobrze napletek, należy przede wszystkim nałożyć cienką warstwę kremu sterydowego, który oczywiście przepisuje Wam lekarz, na cały napletek, nie tylko trochę tam w jednym miejscu, ale nakładamy na całość. Powinien on być, słuchajcie, raczej obejmować może całą również okolicę od obszaru na czubku Waszego penisa do miejsca, w którym oczywiście ten napletek tak jakby styka się ze skórą poniżej Waszego trzonu penisa. Następnie, drodzy panowie, trzeba delikatnie wymasować kremem tak jakby to miejsce i ten napletek. Powoli wcierając ten krem w tkankę napletka, delikatnie, aż oczywiście krem całkowicie wchłonie się w Waszą skórę. Na koniec jeszcze należy oczywiście również ostrożnie spróbować odciągnąć Wasz napletek, zatrzymując się, gdy oczywiście zacznie Was coś boleć, czy też gdy zacznie Wam dokuczać jakikolwiek dyskomfort. Należy spróbować też nałożyć krem na czubek penisa, gdy jest wystarczająco po prostu odsłonięty. No cóż, kroki te są zalecane również przez lekarzy. Należy je powtarzać od 2 do 4 razy dziennie, żeby zminimalizować ten ból i po prostu dyskomfort, aż będziecie mogli całkowicie po prostu schować wasz napletek bez bólu lub tak zwanego właśnie tego dyskomfortu. Może to zająć oczywiście od 4, kochani, do 8 tygodni. To nie jest tak hop siup i nie dzieje się z dnia na dzień, więc miejcie na uwadze i przede wszystkim bądźcie cierpliwi i nie stresujcie się, że nie możecie tego zrobić w ciągu jednego dnia czy też tygodnia. Takie rzeczy robi się krok po kroku, jeśli ma się problem ze stulejką. Nie robi się tego w jeden dzień, mając nawet magiczne kremy. Nie, kochani, tak nie będzie, więc się nie przejmujcie. Więc nie ma się po prostu, szczerze mówiąc, czym martwić. I przede wszystkim, kochani, nie należy też się martwić na zapas, tak jak wielu z Was robi i stresuje się przede wszystkim. Nie, stop stresom, stop zmartwieniom. Stulejkę się leczy, stulejka jest wyleczalna. Nie jest to jakaś, nie wiem, tragiczna choroba czy jakiś bardzo tragiczny problem. Ja wiem, że dla Was jest to dyskomfort, że możecie mieć problem podczas stosunku. Ja wszystko, drodzy panowie, rozumiem, ale musicie zacząć też trochę myśleć optymistycznie, ponieważ jeżeli będziecie optymistycznie nastawieni, nie będziecie się tym stresować, tylko potraktujecie to po prostu za waszą przypadłość, zdarzyło się tak, tak się urodziliście, czy też wyniknęło to z jakichś tam innych problemów i po prostu zaakceptujcie, proszę Was bardzo, ten Wasz problem, ponieważ jeśli zaakceptujecie ten problem, on nie będzie miał tak zwanej, jakby to ująć, rangi ważności. Jak ten problem straci na randze ważności, będzie to dla Was dużo lżejsze i psychicznie, i fizycznie.
Ja rozumiem, że jak coś boli, ciężko o tym nie myśleć, ale czasami trzeba użyć środków, jakie są tylko możliwe, żeby sobie pomóc i przede wszystkim najszybciej skontaktować się z lekarzem, nie czekać, nie wstydzić się. To jest zwyczajna sprawa i tysiące mężczyzn ma taki, a nie inny problem. Nie jesteście z tym sami, nie jesteście dziwni, nie jesteście inni. Po prostu tak się zdarzyło, macie taką przypadłość, ale to nie jest nic strasznego w dzisiejszych czasach. Naprawdę zabieg wykonuje się szybko, zawsze w większości się udaje, nie ma z tym jakichkolwiek problemów, blizny goją się i później wszystko wraca do normy. Dlatego bardzo Was proszę o duży uśmiech. Dacie sobie radę i tak jakby zamieńcie ten problem w tak zwane wyzwanie. Niech to nie będzie problem, niech to będzie wyzwanie. Jak będzie wyzwanie, wasza psychika zacznie zupełnie inaczej myśleć. No dobra, oczywiście jak zwykle odbiegłam od tematu, ale uważam, że jest to ważne. Nie bagatelizujcie niczego i przede wszystkim też nie stresujcie się na mur. Nie myślcie o tym codziennie. Dajcie spokój. Jest jak jest. Zaakceptujcie, wręcz powiedziałabym, pokochajcie swój problem. Może to zabrzmi dziwnie, ale jeżeli kochamy swoje choroby, swoje problemy, to one po prostu tak jakby szybciej znikają, jeśli mogę tak ująć. Po prostu szybciej sobie z nimi radzimy. Wystarczy zmienić, kochani, myślenie, ale może na koniec powiem Wam o tym, co ja bym zrobiła lub co ja robię, jeśli ja jako kobieta mam jakiś swój, może innej rangi problem, ale ten innej rangi problem tak samo jest dla mnie ważny, jak dla Was na przykład ta stulejka. No dobra, ale dokończę jeszcze tą może wcześniejszą myśl, bo się troszeczkę zagalopowałam. Cóż, o dyskomforcie powiedziałam, o tym, że nie będzie to z dnia na dzień, chyba też, kochani, powiedziałam. Och, widzicie, rozbiłam się trochę myślowo, ale zaraz wrócę do normy. Nie wiem, czy mówiłam Wam o masowaniu Waszego napletka podczas gorącej kąpieli, nie wiem. Dobra, chyba nie mówiłam. Słuchajcie, możecie także, jeśli macie stulejkę z tym problem, masować Wasz napletek bardzo delikatnie podczas gorącej kąpieli lub prysznica. Słyszałam, że jest to bardzo dobre i pomaga. Wysoka temperatura wody bowiem pomaga rozluźnić Waszą skórę i ułatwia przede wszystkim jej rozciąganie, co jest bardzo ważne akurat w tej przypadłości. Dlatego warto połączyć, tak myślę, rozciąganie w wannie na przykład z metodą kremu sterydowego, o którym Wam powiedziałam i wiecie już, jak go nanosić i że trzeba to robić spokojnie, delikatnie, nie na siłę i nie denerwować się, że od razu ten napletek cały się nie zsunie.
Oczywiście wiem, że chcecie szybko, jak najszybciej całkowicie schować napletek, ale czasami jest to niemożliwe, więc proszę nie stresujcie się. No cóż, te same kroki dotyczą również odciągania napletka, gdy na przykład penis jest w stanie zwodu. Jednak, kochani, wtedy trzeba być trochę tak jakby delikatniejszym i dodałabym ostrożniejszym, ponieważ napletek może być tak zwany ciaśniejszy i tym samym stawiać tak jakby większy opór, tak bym to ujęła. Może jeszcze takie trzy słowa, jak odciągnąć napletek bez bólu, chociaż wydawać by się mogło, że to prosta sprawa i wszyscy panowie wiecie o tym, ale mimo to powiem, jak ja to widzę, jak ja uważam. Jeśli przy stulejce, słuchajcie, występują takie bolesne erekcje, należy, słuchajcie, jak najszybciej, no to wiadomo, udać się do lekarza. Bolesne erekcje, zwłaszcza z objawami takimi, słuchajcie, mam na myśli jak jakikolwiek obrzęk, jakakolwiek wydzielina z waszego penisa, mogą być, słuchajcie, oznakami infekcji lub, zaznaczam, choroby przenoszonej drogą płciową, a z tym nie ma żartów, ponieważ stulejka stulejką, ale żyjemy w takich nie innych czasach i również, drodzy panowie, możecie mieć oprócz tego jeszcze również inne problemy, chociażby z chorobami przenoszonymi drogą płciową lub innymi rzeczami, grzybicą chociażby i innym obrzękiem, no tak to ujmę. Należy pamiętać o przede wszystkim następujących kwestiach, gdy próbuje się w ogóle odciągnąć, powiedziałabym, ten wasz napletek. Nie ciągnąć zbyt mocno ani zbyt szybko, ponieważ wielu z was jest nerwowych, stresuje się i robi to za szybko, ponieważ może to, no mówiąc krótko, uszkodzić wasz napletek lub spowodować jeszcze inne obrażenia oprócz tych, które po prostu w danym momencie u was występują. Więc jeszcze raz, nie ciągnij na chama. Jeśli zaczniesz odczuwać ból, kochany mężczyzno, nawet jeśli robisz to delikatnie, po prostu przestań. Przestań ciągnąć, jeśli napletek zacznie pękać lub krwawić przede wszystkim, ponieważ może to narazić Ciebie na kolejne infekcje i, no, mówiąc krótko, dalsze komplikacje. Nie rób, proszę, kochany mężczyzno, nic na siłę. To Twoje zdrowie, Twój penis i powinno Ci zależeć na tym, żebyś jak najszybciej odzyskał tak jakby komfort i radość życia. Nie uprawiaj seksu.
Drodzy panowie, ja rozumiem wasze popęty, ja rozumiem, że seks jest przyjemny i ja rozumiem, że są jakieś chucie, ale w takich przypadkach, kiedy cokolwiek się dzieje, nie uprawiajcie seksu, nie narażajcie waszych partnerek na kolejne czy też jakieś inne problemy, bo później będziecie musieli się leczyć obydwoje i nie ma to sensu. Myślę, że przez jakiś czas można się powstrzymać, żeby wyleczyć się, załatwić sprawę raz do końca, stanowczo i konkretnie i później korzystać z życia ile się da, oczywiście z głową na karku. Okej. Nie uprawiaj seksu, tak jak powiedziałam, jeśli występują jakiekolwiek otarcia, obrzęki, swędzenia, problemy z napletkiem, no i jeśli masz stulejkę zaawansowaną. Jeśli stulejka powoduje oczywiście również ból lub nie można odciągnąć całkowicie waszego napletka wystarczająco, aby tak jakby odsłonić tą waszą główkę penisa, nie należy uprawiać seksu, ponieważ może to powodować kolejne narastające problemy, a i tak już macie sporo. To tak na marginesie. Jeśli nawet macie stulejkę i jest u wielu mężczyzn też tak, ponieważ rozmawiałam na ten temat, zanim zaczęłam robić to nagranie z moimi przyjaciółmi, którzy mieli ten problem, więc są osoby, są mężczyźni, którzy nie odczuwają żadnego bólu, nie mogą ściągnąć tego napletka, ale nic ich nie boli, uprawiają seks i po prostu mają gdzieś, że mają stulejkę. No cóż, mówiąc krótko, ja mam swoje zdanie na ten temat i uważam, że trzeba ten problem jak najszybciej załatwić, ponieważ konsekwencje przyszłościowe mogą być bardzo duże, łącznie nawet z jakimiś tam nowotworami. A po co? Życie jest piękne i trzeba żyć. Ale jeżeli niektórzy z moich przyjaciół, którzy nawet będą słuchać tego nagrania, uważają inaczej, mają do tego prawo. Ja nikomu nic nie nakazuję. Ja po prostu wyrażam swoją opinię na dany temat, który wcześniej dla Was konsultowałam i chcę się z Wami podzielić tym, co dowiedziałam się akurat na ten czy na jakiś inny temat. Więc okej, nic na siłę. Masz swój rozum, rób co chcesz ze swoim życiem. Wracamy do stulejki. Stulejka, przypomniało mi się, może być jeszcze powikłana i może być, inaczej mówiąc, raczej mówiąc, mieć inne powikłania. I najostrzejszym takim, powiedziałabym, powikłaniem jest tak zwany załupek. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale jeśli tak, to okej. I może dokończę. W tym stanie tego załupka żołądź jest tak zwana opuchnięta i bardzo bolesna, a ten napletek zostaje unieruchomiony przez tak zwaną opuchliznę w pozycji częściowo cofniętej, ale takiej Kochani, nie do końca i o to tu chodzi. Niektóre badania w ogóle wykazały również, że stulejka jest czynnikiem ryzyka zatrzymania moczu i tutaj powtarzam, raka pręcia, więc to nie są żarty, o czym mówiłam moim przyjaciołom. Ale do jednych dociera, do drugich nie. No cóż, póki są piękni i młodzi, niech się cieszą życiem, ale życie bardzo szybko przemija, to znaczy młodość przemija, życie też, bo to, jak to się mówi, czas leci i trzeba mieć na uwadze, że w pewnym momencie może stać się problem z tak zwanego braku chwilowego problemu, gdyż komuś wydaje się, że stulejka to nie jest problem. Okej. Mężczyźni po operacji w ogóle stulejki powinni co najmniej przez miesiąc powstrzymać się przed uprawianiem seksu i powinni dbać o higienę. Do usłyszenia, kochani, w następnym odcinku. Pa, pa, cześć.